O mój Boże. Zobaczcie, jakie zaspy. Wszystko. My mamy z metr śniegu. Ja nie wiem. Przez całą zimę tyle śniegu nie było, co napadało w ciągu czterdziestu ośmiu godzin. Sąsiedzi traktory i od, o, i odśnieżają. Kurde, wiecie co? Sąsiad nam wjechał w pole. O matko, jest no, z drogi go zrzuciło. Ja pierdzielę. Ale mamy śnieg, Chryste Panie, naprawdę. To jest po prostu zima, jakiej... No cóż, pewnie też ludzie się troszkę pośpieszyli z wymianą opon. A tu nimo. I tak to bywa. Dobra, muszę się dostać do stodoły po łopatę. Tam, czyli mam do przejścia długi kawałek, dlatego założyłam moje gumówczyki. Idę. Nawet nasze psy nie chcą wychodzić. Naprawdę miejscami zaspy są, kurczę, naprawdę metr albo i więcej. Naszych samochodów to wiecie co, nie widać. Jezu, psy chodzą w te, tam. Psiaki to chodzą tędy, co i ja. <laughs> Króliki się zrobiły z nich. Zające. Nie no, po prostu to jest jakaś... Dobrze, że przyszłe dni mają być mocno na plusie. To wszystko to stopnieje, ale jak mówiliśmy o suszy, tak kuźwa, jak to się wszystko... Boże, jak to się wszystko roztopi, to ja nie wiem, to to powodzie będą. O mój Boże, jak mi wieje w mordę. Ja! Naprawdę, czegoś takiego w tą zimę nie mieliśmy. Nie mieliśmy w tej zimie, naprawdę. Jest jeszcze taki przeraźliwy wiatr, który, ojejka, tworzył te zaspy. Ale tutaj to ja do szklarni to ja nawet nie mam jak się dostać. Zobaczcie, co tu się dzieje.
Foliak nie, za nie zamknęliśmy foliaka. Ja nie wiem, co tam jest w środku, matko jedyna. Nie wiem. Dobra, idę po tą łopatę. Udało mi się dotrzeć. Idę po tą łopatę. Trzeba odśnieżyć. Przynajmniej gdzie niegdzie. Wika, chodź tutaj. Ty jesteś Wika?
Czy może mi ktoś kuźwa to wszystko wytłumaczyć? Może? Rozsądnie jakoś. Bez emocji.
Chodź tu, Wika, Wika.
Możecie mi powiedzieć, co to się dzieje? Prima aprilis, okej, fajnie, ale to było wczoraj. Dzisiaj jest drugiego kwietnia. Krótko mówiąc, piękną mamy zimę tej wiosny. O, wróciły nawet sikorki na słoninkę. <laughs> Też bym wrócił.
Zima zaskoczyła drogowców.
A tak, zima zaskoczyła drogowców. <laughs> To pewnie widzieliście sąsiada. <laughs> No cóż. Dobra, chyba się trzeba wziąć za odgarnianie śniegu. Ja nie wiedziałem, że Agatka ma tak wysoki samochód. <laughs> Mój to niewiele wzrósł. Słuchajcie, generalnie tak mamy... O! Jestem w gumiaku wysoki. Powiem wam, że <clears throat> samochodem to byśmy teraz nie wyjechali. No może ja bym się wytarabanił moim. Agatki nie byłoby szans.
No na pewno.
No i zobacz... <laughs> Pokazywałaś?
Nie.
To zobaczcie <laughs> bramę. <laughs> To jest nasza brama. <laughs> Tu mamy, jak na Saharze są wydmy.
Tutaj nam odśnieżyło.
<laughs> Gdzie?
Tutaj.
A tu, tutaj tak, wychodzić możemy kulturalnie, dojść sobie dotąd, ale żeby do furtki, nie ma takiej opcji. Która to narobiła? Która to narobiła, przyznać się.
A jak zabronią, to tam jest?
Aha. <laughs> Czyli krótko mówiąc, ty, może trzeba ściągnąć sąsiada z tym traktorem tutaj do nas. Ja pierniczę.
Nie no, no.
O! <laughs> A ta ten, a ta próbuje.
Dziunia, chodź tutaj!
Dziunia, chodź.
Dziunia.
O, Wika się wcisnęła ten. Chodź, Dziunia. O, pięknie! <laughs> Wiktorek, chodź, chodź, Wiktorek, chodź. Chodź, biedaczku. <laughs> Ojej, biedaczek, oj. Ale ty pięknego susa dałaś, pięknego susa. Wika jest nisko podwoziowa. <laughs> O, no to tu mamy zaspę. Agatka tak do połowy ciebie, nie? Będzie.
Wejdź kawałek w zaspę. <laughs> No tyle, ile gumiaki ci pozwolą. A wieje dodatkowo, mam nadzieję, że słyszycie, sorry za te świsty, gwizdy, ale no cóż, chcemy <laughs> fajny materiał dla was nagrać. No, biedny, czarny bez. O rany, do ogrodu to też nie wejdziemy. Nie ma szans, a do szklarni jestem, a tam jest jakieś przejście. No powiedzmy, że tamtędy się da dojść.
Ja tam wtedy się dostała.
Dobra, gdzie my mamy drugie łopaty? Trzeba szukać, bo nigdy nie używaliśmy dwóch. Jedna wystarczała, że kiedyś, bardzo dawno temu. Co by wam jeszcze pokazać? Dobra, później, bo mi ręka odmarza. Tu już machnąłem korytarz. Idę do Agatki. Idę do Agatki. Agatka wierna idzie do mnie <laughs> z drugiej strony. Widzicie? W wysokich gumiaczkach doszła jakoś po drugą łopatkę. Gdzieś mamy taki spychacz jeszcze, podwójny, ale gdzie on jest? Kurde, wiecie, to właściwie wiosna zaskoczyła drogowców. <laughs> Dziunia, chodź tędy, chodź tędy, Dziunia, chodź, chodź. <laughs> Nie, tędy to nie, ale radochę mają. Dookoła, dookoła. Tak jest. <laughs> Wika to nie daje rady. Uff. Czyli co, do drewutni? Do stodoły, do stodoły to naokoło będziemy chodzić. Tam, tam przy, przy tym, no bo tutaj bez sensu, no przecież pół podwórka odwalać. Tylko tyle, żeby chociaż jednym samochodem wyjechać i tyle. Nie?
Ale to się roztopi, a nie planujemy.
No, może kiedyś się...
Nie, więc zostaw, do samochodów nie ruszaj.
Może kiedyś się roztopi. Miejmy nadzieję.
Bo najbliższe dni mają być ciepłe.
No dobrze, dobrze. Dobrze. Nigdzie wyjazdów nie planowaliśmy teraz, więc może będzie dobrze.
Dobrze, że zrobiliśmy zakupy w piątek. Ja to zawsze mam przeczucie.
Zakupy w piątek. <laughs> Zakupy w piątek, masz rację. Znaczy i tak byśmy sobie poradzili. Ja pierniczę. Zobaczcie na dachu. Znaczy ja nie wiem, czy, czy wy to dostrzegacie, ale tam na dachu jest prawie metr. Ja nie wiem, jakoś tam e, postaram się czymś to zsuwać. Bo to jest jednak spore obciążenie dla dachu. I ze szklarni zaraz. Ale nie, szklarnie to sobie poradzą to raz. A dwa, że widzę, że częściowo one są odsłonięte. Ale tylko częściowo. Ten dach najgorzej zawiało. Co sąsiedzka pomoc, to sąsiedzka pomoc.
I zaraz będzie przejazd zgarnięty. Widzicie? <laughs> Proszę, i po sprawie. Już mogę wyjechać samochodem. A jeszcze pewnie tutaj sąsiad trochę odgarnie. Tu nam zima korytarz humanitarny zrobiła. <laughs> Więc możemy jakoś uciec w razie czego, jakby nas bardziej sypało. No, Agatka tam działa. Ja tutaj ten wjazd odwaliłem tyle, żeby się brama otworzyła. Resztę zrobił sąsiad. Mi to zajęłoby, odwalenie tego kawałka zajęło mi pewnie z godzinkę. Zresztą widać po tamtych zaspach, że są niezłe. A sąsiad tylko przejechał minutę. Także dobrze mieć dobrego sąsiada, naprawdę. Pamiętajcie, jak będziecie wybierać sobie nowe miejsce, to najpierw poznajcie się z sąsiadami, a dopiero podpisujcie umowy. No a teraz sąsiad chyba pojechał, jeszcze się przejedzie pewnie po wsi. Zaraz zobaczymy, czy przyjedzie. Bo tu już jeden się zakopał. No jest bardzo ślisko, także. I na razie cały czas pada. Bezkresna śnieżyca tutaj. Tutaj te już czekają, żeby im miejsce zrobić. <laughs> Tu mają już ścieżkę wygrabioną.
Ciężkie.
Doszliśmy do furtki, do szklarni. O, zatrzymaliśmy się tutaj i teraz ciekawostki. Uwaga, jedziemy. Tu mamy taki, taki grzybeczek. O, normalnie jak na jakimś, nie wiem, lodowcu czy czymś, kurczę.
No. Śnieg potrafi ładne rzeczy robić.
Śnieg, no, tutaj ładnie się zsunął ze szklarni, więc przynajmniej nie musimy tutaj odwalać. Kolejny plus szklarni, widzicie, tak są skonstruowane.
Chodźcie tu! Uciekajcie.
Uciekać, uciekać, no.
Już!
Tak są skonstruowane szklarnie i tak w środku też jest ciepło, więc to też powoduje pewne zmiany, że śnieg sam się zsuwa. A tu nam też taki, tu nam też taki korytarzyk zrobiło, więc po prostu przejdziemy, bo tu jest już bardzo wysoko, a przy szklarni jest troszkę niżej, tak do pół metra. Więc spróbujemy przejść tutaj i no i przekopać się do wejścia do szklarni z jednej strony, no bo z dwóch to już nawet nie ma sensu. Także powoli będziemy wyrzucać. No.
Najgorzej jagoda ucierpiała.
No trochę tak, trochę tutaj.
A ja nie wiem, co z tą jagodą będzie.
No zobaczymy, no jagoda już miała prawie liście. <clears throat> Jedno jest pewne, że podlewanie na pewno będzie dosyć solidne, jak się śnieg roztopi. Dobra, robimy tutaj korytarz do szklarni. Korytarz zrobiony. Do pierwszej szklarni możemy się dostać. No to otwieram.
Idziesz, Agatka? O, co my tu mamy? W środku ciepełko, zamykamy.
No właśnie, dlatego nie ma co wietrzyć.
Tak, tutaj myślałem, że trzeba będzie odgarniać tutaj z góry, ale widzę, że nie. Trochę światła dochodzi.
O,
Truskawki nam pięknie rosną. Ile jest tu mamy termometr, czy w tamtej szklarni? Tu mamy. To sprawdzimy, jaka temperatura. Ja nie wiem, czy wy widzieliście, że my już regał zostawiliśmy. Ja nie pamiętam, czy pokazywałem, ale już regał stoi.
sześć.
sześć stopni, tak? A na zewnątrz mamy?
Nie wiem. Jeden, zero.
No, gdzieś tak w tej okolicy. No tutaj to można siedzieć. <laughs> Ani nie wieje. Jest cieplutko, przyjemnie, można się schować.
Dobra, no.
Szczypiorek rośnie, więc z głodu nie umrzemy.
Mogło na razie.
<laughs> Ziemniaki.
Te ziemniaki chyba trzeba do ziemianki włożyć.
No. Dobra, idziemy teraz się dokopać do następnej szklarni i zobaczymy, jak tam sobie radzi sałata i rzodkiewka. Proszę bardzo, korytarz. Dokopaliśmy się do drugiej szklarni. Zaglądamy do środka. Ach, wchodzę, wchodzę tam. Zamykam. Tu troszkę chłodniej, od razu czuć. Nie mamy termometra, no ale jest chłodniej, bo ta szklarnia nie jest uszczelniana. Więc mamy takie malutkie szparki gdzieś pomiędzy drzwiami, to widać. A i tak jest na plusie. Myślę, że jakieś plus dwa, plus trzy, tu nie mamy termometru. No jak widać, rzodkiewki rosną, zamarznąć nie zamarzły. Więc chyba nie jest to źle. Tak, woda jest rozpuszczona na liściach. No ale ma się ogrze- ocieplać w dzień. Gorzej tylko w nocy, bo w nocy mogą być jeszcze przymrozki. No cóż, nic tu nie poradzimy za bardzo. Dzień dobry. Rzodkiewkę dla sa- sałatę dla pani.
Dzień dobry, jak to jest?
Sałatę dla pani, rzodkiewkę. W szczypiorku mamy pod dostatkiem.
No widzę, że szpinak już taki, taki.
Szpinak taki, że ze dwa liście może zerwać na kanapkę nawet.
O, można już jeść.
A co zjadasz? Musztardowca świeżego.
No.
Jak? Daj no jednego listka, bo ja jeszcze nie jadłem. O, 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 o.
Nie trzeba tu podlać? O, już jakie rzodkiewki, o kurde.
Pokaż.
Podlać trzeba. Zobacz.
Normalnie bym śniegu na, naniósł, ale jakby nie było roślin.
O nie.
Dobry musztardowiec. Mm. Taki musztardowy.
Szpinaczka?
Nie, szpinaczka nie.
Nie lubisz? Nie.
Lubię, ale nie. Zmachałem się trochę.
To co? Jakoś do foliaka spróbujemy dojść. Zobaczcie, jak tam sytuacja, bo foliak był otwarty, słuchajcie.
Tak, ale nie będziemy go odśnieżyć.
Tędy nie przy... Nie, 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 tędy nie przejdziemy, bo tutaj nawet drzwi nie otworzymy, nie ma szans.
Tutaj jest przejście.
Tak? No to idziemy, słuchajcie.
Oj, ale jeszcze do kompostowników. A mamy przejście do kompostowników?
Nie, trzeba do pierwszego chociaż trzeba dojść przejść. Którędy chcesz iść? Czekaj, może tędy. Chyba tędy najbardziej, nie? Idziesz tędy? Ja zrobię przejście, chodź. O, słuchajcie. Słyszycie ten skrzypiący śnieg? Agatka <laughs> idzie za moimi, za, za moimi śladami.
No idź, bo stoję na jednej nodze.
No i zobaczmy. A widzę, że z foliaka też się skutecznie zsuwa śnieg. Czyli nie jest źle. Zajrzyjmy teraz.
Nawet bardziej skutecznie bym powiedziała.
<laughs> Zobacz, jak ławka wygląda.
I jak wszystko białe w środku.
Tak, już zaglądamy.
No widzę.
O, ho, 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 ho. O, od tej strony przynajmniej. Dobra, wchodzę.
Z tej strony powiewało.
O, no tak. A powiem ci, że jak się wejdzie, to też, też się czuję tak jeden stopień więcej.
Podleję.
Może tu nie ma jakoś strasznie ciepło jak w szklarniach, ale jeden stopień więcej czuć.
Dobrze, podleję.
No właśnie tak akurat w foliaku to moglibyśmy śniegu narzucić, nie? Tu była wyschnięta ziemia dosyć. To by była już nawodniona. Nie? Wykorzystać ten śnieg, że jest teraz. Tu mamy piękną zaspę wielką.
Kurde.
Czekaj, zobaczę. <laughs> Moi drodzy, już wam pokazujemy. Zobaczcie. Ja pierniczę. Chyba mamy, Agatka, więcej górek niż mieliśmy.
No.
No ale do kompostowników to <laughs> tak ci powiem, że trochę. Z tamtej strony zrobimy tylko dostęp do pierwszego i tyle. Wracamy tą samą drogą.
No, zwłaszcza, no tak.
Natomiast tutaj do foliaka rzeczywiście, no narzucam troszeczkę. Wezmę zaraz się i ten. I ja to zrobię. Okej? Okay? Co tak? <laughs> Dobra, idziemy przez foliaka tą samą drogą. Ach. Aż mi broda zamarzła. <laughs> Moja świeżo zapuszczana. Dobra, idę po łopatę, ja tu zadziałam. A ty tam coś możesz podwalać. Nie wiem, czy wy widzicie na filmie, bo wzrokiem ledwo widać, że wały też pod śniegiem.
Przestaje padać, nie ważne.
Tylko faszynę widać. Nie, w ogóle nie przestaje padać. Cały czas kurna śnieży, właśnie to jest problem. Dobra, idziemy tą samą drogą. Po śladach.
O! Ochotnicza Straż Pożarna się włączyła. No oni dzisiaj mają robot. Mają robotę na pewno, będą jeździć.
Alarmować.
Bo ludziom trzeba pomagać w takich sytuacjach, bo różne rzeczy się zdarzają.
Te sople fajnie to wygląda.
No, <laughs> zobaczcie.
Dobra, idę. Ja będę kompost.
Jak się ten, jak się ochotnicza włącza, to wszystkie psy na wsi się włączają. <laughs> Nasze nie, nasze to... Nasze...
Stawiają uszy na wasze.
Gdzie ja? Dobra. Dobra, idę, idę wrzucę tam do foliaka, a ty spróbuj tu do kompostownika się dostać. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Właściwie to pierwszy kompostownik już jest pełny. <laughs> Taką wąską ścieżkę Agatka tylko zrobi. Ja lecę tam. Proszę bardzo. Foliak podlany. <laughs> Jeśli można to tak nazwać. Ja. Zziębnęłaś się. Idziemy na sianko. Co? Idziemy na sianko. Mamy nowo zrobione sery. E, ale o serach filmy pojawią się w przyszłym tygodniu, więc będziecie mogli zobaczyć. Chyba trzy albo cztery sery nawet różne mamy, więc śledźcie nasz kanał, sprawdźcie, czy macie subskrypcję. Będzie na pewno ser pamir, panir, panir. Halloumi będzie, ricotta i jeszcze taki twaróg fajny. Także to jest dzisiaj, mamy jeszcze jajka mamy na twardo, jagadki chlebek pieczony. Mm, ale będzie dzisiaj śniadanko.
Ech.
Po takiej robocie będzie od razu lepiej smakować. Czy ta Agatka słyszysz to samo co ja, że zaczyna bardziej padać?
Coś pytasz mnie?
Mówię, że słyszysz to co ja, że zaczyna bardziej padać? Ja pierniczę. Oh. Nie wiem, kochani, jak tam u was. Rozmawiałem ostatnio z jednym bardzo sympatycznym kolegą, który, z którym regularnie piszemy, ze Śląska. No u niego wczoraj trochę popadało, później stopniało. Działał dalej w ogrodzie, robił szklarnie, wały. Także fajnie, pozdrawiam serdecznie. Bardzo serdecznie. Jutro też was czeka bardzo fajny film, moi drodzy. Koniecznie oglądajcie, bo jutro czeka nas film, gdzie będziemy polecać kilka małych lub nowych, lub świeżych, lub takich jeszcze nieznanych za bardzo kanałów, ale które warto oglądać. Także koniecznie zobaczcie ten film.
Bo mm, będzie inny niż wszystkie. To nie my będziemy polecać te kanały. Zdziwimy, zadziwimy was. Zobaczycie sami zresztą jutro. <laughs> Ale naprawdę fajni ludzie, również ludzie ze wsi, również ludzie związani z wsią po części. Także koniecznie bądźcie z nami. A później będą sery. Także będzie się działo. Słuchajcie, kto ogląda nas ze względu na nagły atak zimy i nie subskrybuje naszego kanału, to koniecznie zróbcie to, bo będzie mnóstwo fajnych rzeczy w tym tygodniu. Będzie również film o już końcowym projekcie, który planujemy w tym roku. Także też nagramy, już opowiemy wam dokładnie, co chcemy zrobić, gdy się przeprowadzimy i kogo szukamy do współpracy. Agatka, tak szczerze, narobiłaś się trochę?
No, trochę.
No i co? Nie wolałabyś jednak w mieście mieszkać?
Nie. A co to? To jest godzina roboty i jest, mam tak jak w mieście.
Ale to ty musisz robić, a w mieście zrobić dozorca albo służby.
Ruch to zdrowie.
Właśnie, czyli nie zamieniłabyś wsi na miasto?
Nie.
Dlatego zamieniamy wieś na wieś. Wieś na jeszcze większą wieś. Oh. I to jest fajne życie, moi drodzy. Trzeba zawsze z uśmiechem. Uśmiech na twarz i życie pchasz. A dzisiaj nawet śnieg pchasz. Co tu skacze? Co to jest? Hello? Hello? Czy można stąd zadzwonić na miasto? <laughs> O, druga jest. Oh. Pożegnamy się już chyba. Starczy tego nagłego ataku zimy. Co Agatka na koniec?
Oglądajcie nas, subskrybujcie i polubcie.
Tak jest. To powiedziała Agatka.
Pa! Aż wieje.
Na zupy będzie.
Chyba dla ciebie.
Dobra, idziemy. Ja jestem głodna już. A jak jestem głodna, to jestem wkurzona.
I co wtedy możesz zrobić?
Jestem wredna.
Wredna jesteś?
Tak?
Tylko jak jesteś głodna? To zazwyczaj jesteś głodna. <laughs> A co z tym krzaczorem? Z tym to chyba nic nie, nic nie zrobimy.
Nic, zostaw. Jemu nic nie będzie.
No i tak jest w porządku. No i zaraz Agatka już nie będzie zła, bo jest śniadanko. Proszę bardzo. Są jajeczka na twardą. Dla mnie jedno, bo Agatka jest bardziej głodna, to <laughs> ma dwa. Grzaneczka. I tu są serki, które zrobiliśmy. Tu jest taki twarożek. A tu jest, a tu jest panir i ricotta. Już trochę objedzone, ale to pokazuje, że są. One będą dopiero w następnych filmach. No i powiem wam, że pierwszy raz od pół roku, odkąd nie mamy własnych warzyw, skusiliśmy się, żeby kupić sobie jakieś warzywko w sklepie. Akurat były ekologiczne, więc sałata, pomidorek i chyba jeszcze ogórek. No cóż, taki grzeszek chcieliśmy sobie zrobić, ale, no ale to nie smakuje tak jak nasze, więc więcej już nie kupimy. No ale zawsze taka odmiana, nie? Dobra, także już naprawdę na tym kończymy. Trzymajcie się, cześć.